Cześć kochani, witam was w taki nocny dzień. Nocny prawie poranek, bo jest godzina za 25 czwarta, a ja się wybieram na urlop pięciodniowy. Jadę, kochani, na Gdynię. Ale najpierw muszę jechać do Rzeszowa, a w Rzeszowie przesiadka. A jak tam, kochani, u was? Bo u mnie w porządku. Rzeczy są. Plecak jest. No i teraz będzie podróż pociągiem. Kochani, kolejny vlog będzie z Gdyni. A jeszcze i tak pojawią się TikToki. Na pewno. Nad morzem, jak standard. Vlogi oczywiście też będą. Nie zapomnę o was. Ale kochani, no to co, zaczynamy podróż. Pięciodniowy urlop. Od dzisiaj do piątku. Cały czas będę bez przerwy z wami w kontakcie. I co? Trzymajcie się. Cześć.